Nadszedł już czas. Czas dla mnie, dla ciebie i szesnastu drużyn. Aby dać czadu. Akcja porywająca. Bohaterowie pełni mocy. Pozostaje tylko napisać tę opowieść. To jest apetyt. To jest entuzjazm. To jest N B A Playoffs.
Daliśmy słowo, że któregoś dnia zrobimy coś wielkiego. Hity maja w Canal Plus Premium i Canal Plus kropka com. Dziś wieczór grozy. O dwudziestej Guwernantka, o dwudziestej pierwszej trzydzieści pięć Park Grozy, a o dwudziestej trzeciej pięć Morze Strachu. Tylko w Canal Plus Film.
Uwielbiasz grać w piłkę z kolegami i koleżankami? Boisko to twój drugi dom. Być może to
Przegrywanych lub wygrywanych, więc może.